Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Mroczny Luzio, a to jest y, nowa seria, którą będę prowadził, czyli y, klasyki gier z PlayStation jeden. Będę tutaj pokazywał swoje gry, w które grywałem jako y, młodszy chłop. Więc y, na pierwszy ten idzie gra
Wiesz co, tatku, jesteś najlepszym bandziorem spośród wszystkich, co miałem w ciągu ostatnich trzech lat w tym cholernym wydziale.
Driver jeden z roku dziewięćdziesiątego dziewiątego. Jak sami widzicie, mam polski dubbing i wygląda wszystko dobrze.
Po prostu nie idzie zmusić tych szatańców pracować dla nas. Niski poziom życia w Miami ich nie wabi.
Yy, gra jest yy, tak stara, że normalnie idzie się kichać.
Oni życzą przygód. Spójrz na zdjęcie, tatku. Ten mały ma na imię Rufus.
Ale co powiedzieć o fabule?
Od niego zaczniemy.
Więc mm, fabuła jest taka, że my się wcielamy w postać Tannera, yy, głównego bohatera, czyli Tanner, yy, który ma za zadanie dołączyć, przedostać się do szeregów grupy przestępczej, nie?
Jaką kawę pijesz? Czarną, co? Chłopcy z góry są zainteresowani w tobie. Potrzebujemy, żebyś się zakorzenił w bandę. Nikt oprócz mnie o tym nie dowie się. Gdyby co, znajdę sposób ciebie o tym zawiadomić.
Więc yy, Tanner będzie robił różne treningi, yy, które udowadniać będą jego umiejętności oraz yy, tak jakby i czy będzie dobrze wykonywał swoją pracę, tak?
A teraz zwróć mi oznakę. Masz jakieś pytania?
No i pierwsze części, no to pierwsza misja jest taka, że yy, jesteśmy w garażu i musimy wykonać slalom trzysta sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, yy, ten, yy, objechać dookoła, yy, zatrzymać się, tak jak sami widzicie.
Wow!
No i yy, za Chiny nie potrafiłem przejść pierwszej misji, ponieważ yy, no nie umiałem, a to jeszcze byłem młody, więc tego jeszcze nie potrafiłem ogarnąć, jak to zrobić i tak. A internetu jeszcze nie miałem. Więc w grze są y, tryby gry, czyli y, są różne takie zabawy, w której możemy pościgi robić, ścigać się, y, gonić, uciekać przed policją największą ilością oraz tak to wygląda.
Ej, kumplu, dobra, dobra, dobra!
Mm. Mamy tryb właśnie fabuły, czyli undercover. Y, co tam jeszcze? Mamy free ride, czyli wolna jazda i możemy sobie jeździć po miastach. W grze właśnie są y, cztery miasta, czyli San Francisco, Miami, Nowy Jork i jeszcze była jedna, jak się nie mylę, Jeszcze jedna była, ale już nie wiem jaka. Czegoś, czego na pewno nie używałem zbyt to często, to tak mogę powiedzieć. Mm. Jak sobie przypomnę, to wam powiem. Ale tak czy siak, to jest ta właśnie gra, w której świetnie się bawiłem jako dziecko i polecam każdemu grę, tą grę, jeśli chcecie zobaczyć, jak to było kiedyś. Dzisiaj się ludzie przejmują grafiką. O, jeśli y, grafika jest zbyt ładna, nie pójdzie mi. Y, y, y. I w ogóle wszystkim chodzi teraz o grafikę, a kiedyś mi nie chodziło na przykład o grafikę, więc to było mało ważne. Jak sami widzicie, jest, mamy zadania, dostajemy z poczty głosowej, której mamy na nagranie. To jest właśnie pierwsza misja, którą właśnie y, będziecie widzieli. Y, musimy tam pojechać i y, będziemy czekać na okradanie banku. To jest właśnie nasza pierwsza misja. Nie jest wcale taka ciężka i wszystko dobrze wygląda. Więc wyjeżdżamy z naszego pierwszego miejsca i jedziemy, mamy tylko minutę, abyśmy dojechali do miejsca. Więc tak to jest często, że mamy minutę. No i tak. Yy, kiedy ta gra wyszła? Ja w dziewięćdziesiątym dziewiątym ta gra się ukazała na yy, PlayStation. A później gra wyszedła na P C-ty. Tylko nie wiem już właściwie, w którym roku już ta gra wyszedła. I tak sądzę, że to było możliwe, że dwa tysiące trzeci, czwarty rok. Ale nie wiem, nie wiem. Na P C-ty gra wygląda gorzej. No i nie, nie czuć tego, tej jazdy, jak to czuć na PlayStationie, ponieważ ta, mm, jakby to powiedzieć, mm, technologia jazdy, czy jak to tam się mówi, jest lepsza i da się w ogóle kontrolować samochód i czuć to, prawda? A w, w P C-towej to tak nie jest fajnie. Albo ja mam taki i nie potrafię się dostosować, albo na P C naprawdę jest całkowicie gorzej. Na padzie się naprawdę łatwo grało, więc nie miałem żadnych problemów z tym. Ym, ja sobie sprawdzę tutaj ym, na internecie, gdzie się jeszcze rozgrywała jedna mapa. San Francisco, Nowy Jork, Miami. No i jeszcze musiała być jeszcze jedna. Kurde, gdybym tylko wiedział gdzie. Eee, Los Angeles, Los Angeles, w którym bardzo mało jeździłem, bo gdybym jeździł często, to bym e, w ogóle pamiętał. Najczęściej to jeździłem w Miami, e, w San Francisco, w Los Angeles i w Nowym Jorku nigdy nie jeździłem do czasu, gdy dostałem tą grę na P C ta, więc tak to wyglądało. E, więc sądzę, że to byłoby tyle. E, na razie zostawiam was z tym pięknym nagraniem z misji, gdzie musieliśmy okraść ten bank i dojechać, więc yy, trzymajcie się, cześć.
Podejrzany zmierza wschód. Wynik wyborczy.